Witam bardzo serdecznie w Rotundzie w Olszanowie. Od razu poznaliście tą twarz. Kolejna randka w ciemno. Ale przecież pomimo tego, że ja jestem gwiazdą tego programu, nie będę występował tutaj sam. Do wspólnej zabawy potrzebuję jednej cudownej ochotniczki. Dziękuję bardzo, rozumiem, onieśmielam, ale już widzę tutaj czarne włosy, jasno-zielona koszulka, dżinsy, białe buty. Zapraszam panią, zachęćmy ją brawami. Już do nas idzie na scenę. No i jest. Jak masz na imię?
Wiolcia.
Wiolu, ja jestem Bodzio, cześć. Wiolu, zgłosiłaś się na ochotniczkę. Na pewno chcesz poznać trzech fantastycznych facetów.
Chcę.
A więc dobrze się składa, już ci ich szukam. Widzę, jest tu pierś, czerwone włosy, bluza w krat, dżinsy. Tak, zachęćmy go, młody, nieśmiały. Zachęćmy go brawami. Już do nas idzie. Jak masz na imię?
Heniu.
Heniu. Pierwszy raz w telewizji?
No tak się składa, że pierwszy.
A więc dobrze, dalej nie pytam, ale już widzę, tutaj jest drogi pan z aparatem, dżinsy, tak, zachęćmy go brawami, koszulka, tak, do pana mówimy w okularach, tak, zachęćmy pana brawami.
Polejcie sobie na nim!
Jak masz na imię?
Łukasz.
A więc teraz takie pytanie do ciebie, Wiolu, takie niedyskretne trochę. Czy dwóch ci wystarczy?
Nie, nie.
Tego się spodziewałam. Teraz szukam trzeciego kandydata. Może jest naprawdę jakiś ochotnik? Jest! Zgłasza się stamtąd! Młody, wysoki, blondyn, niebieskie oczy. Bardzo dobrze. Jak masz na imię?
Gienek.
A więc dobrze. Wiolu, zgłosiłaś się na ochotniczkę. Na pewno masz przygotowane pytania. Ale nie martw się, pytania przygotowałem wcześniej. Proszę, oto pierwsze pytanie wszystkich trzech kandydatów.
Co słychać, chłopcy?
Pierwsze pytanie, co słychać chłopcy? Co słychać u ciebie, Heniu? Dziękuję bardzo, byłeś szybki, ale niewyraźny. A co słychać u ciebie, Łukaszu? Dziękuję, dziękuję bardzo. Gienku, a co u ciebie słychać?
To ja może odpowiem śpiewająco.
No proszę bardzo, rozśpiewany kandydat nam się trafił, wszyscy takich lubimy, bardzo dobrze. Może ci jakoś pomóc w tej piosence, wyklaskać rytm?
Wyklaszmy rytm Gienkowi, będzie mu łatwiej. Przypominam pytanie. Gienku, co u ciebie słychać? Odpowiadasz piosenką.
Nic ciekawego.
No i piękną piosenką Gienek odpowiedział nam na to pytanie. Zebrał zasłużone brawa. A teraz czas na drugie pytanie.
Znajdziesz czterolistą kończynę. Co zrobisz?
Co znajdujesz czterolistną?
Kończynę.
Koniczynę Wiolu, fantastyczne pytanie, no bardzo dobre. Heń, a Łukaszu, co robisz, jak znajdujesz czterolistną koniczynę? Byłeś szybki, ale niewyraźny. A ty, Heniu, co robisz, jak znajdujesz czterolistną koniczynę?
Wypowiadam.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Gienku, a to, co robisz, jak znajdujesz czterolistną koniczynę?
Lubię w nosie.
Przepraszam, pytanie poza konkursem. Gienku, dlaczego jak znajdujesz czterolistną koniczynę, dłubiesz w nosie?
Ja na łące zawsze lubię w nosie.
Zagadkowa ta odpowiedź, no ale dobrze, czas na trzecie pytanie.
Wymyśl coś sama. Powodzenia.
Nic ci ta kartka nie mówi? A więc pokażę ci taki żart sceniczny, który używam czasem w telewizji, jeśli ktoś jest stremowany. Żart nazywa się wąż. Od razu wszystko mija. Uważaj. Gienku, to był żart sceniczny. Żart. Żart sceniczny. Gienku, żart. Żart sceniczny. Żart. Żart. Trzymamy już trzecie pytanie?
Co lubicie śpiewać?
Trzecie pytanie, co lubicie śpiewać? No bardzo dobre, Łukaszu, co lubisz śpiewać? Dziękuję, dziękuję bardzo. A ty, Heniu, co lubisz śpiewać?
Technia.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Gienku, co to się dzieje? Proszę wrócić do Henia. I wszyscy kroczek do przodu. Gienku, widzę, że służyłeś w harcerstwie. No bardzo dobrze, nie ma się czego wstydzić. Prośba jest o to, żeby wymyślił i powiedział swój... Zaśpiewa swoją ulubioną piosenką, przepraszam.
Dzięcioł!
Przepraszam, czemu na propozycję powiedz swoją ulubioną piosenkę powiedziałeś tylko dzięcioł?
Spanikowałem.
A więc nerwy Wiolu nie udzielają się tylko tobie, ale również trzem kandydatom. Teraz czas wybrać. Czy wybór jest łatwy?
Nie.
Rozumiem, że prosisz o pomoc.
Tak.
A kogo?
Co? Nie wiem.
Bożenę Kołodziejczyk!
Pani Bożena Kołodziejczyk jest na wczasach! A kto po Bożenie ma najpiękniejszy głos w telewizji polskiej, jak nie Bodzie Szajs? I tym oto głosem przybliżę Ci sylwetki tych oto trzech kandydatów. Kandydat numer 1 przyjechał z Rzeczenicy. Interesuje się telewizją kablową. Po deszczu wychodzi i wałkuje dżownicę na mokrym asfalcie, a od dziecka marzył, by zostać pilotem do telewizora. Kandydat numer 2, Heniu, przyjechał do nas z Olszanowa. Wymiary 1,79 m na 90 na 14 cm. Przepraszam, Heniu zdementował 11 cm, jakiś błąd w pomiarach chyba. Kandydat numer 3, Eugeniusz. Przyjechał do nas z Garska. W Garsku jeszcze niczym nie zasłynął, oprócz tego, że potrafi sam się ostrzyc. Ale wybór, droga Wiolu, należy tylko do ciebie. Kandydat numer 1, 2 czy 3? 3? Kandydat numer 3, bardzo proszę. Dziękuję, Łukaszu, dziękuję, Heniu. Może w programie Nieszczęścia chodzą parami, pójdzie wam lepiej. A teraz czas na wielki finał. Wiolu, zapraszam cię do parowanu. Ona go jeszcze nie widziała, jakże miłość potrafi być ślepa. Oto para dzisiejszego wieczoru. Wiola i Gienek! Nie krępuj się, Wiola, możesz pocałować Gienka. Ale nasz program nie kończy się na zwykłym całowaniu. Otóż mamy jeszcze dla was wspaniałą dwutygodniową wycieczkę do leśniczówki olszanowskiej, którą sponsoruje pan Piotr, podczas której zjecie romantyczną kolację pod altaną ciotki Bożeny, za którą naturalnie zapłaci Wiola. Para dzisiejszego wieczoru, Wiola i Gienek, a wasza randka w ciemno i Podziu Szaś już za tydzień. Do zobaczenia.